No, wolna. Wow. Wow. Ło, teraz!
Jebaj.
Dobra, nie, bo mi strzela, kurwa. Słyszysz to, kurwa? Słyszysz? Jak to chodzi? Kurwa? To jest tylko takie tyk, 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 tak jak powinien chodzić niemiecki, kurwa, samochód. Nie da się tu?
Nowa fura będzie na filmikach, będzie robiona.
Ona, ona, ona chciałaby się jebać. Dzwonisz do Matuli, ja jej mówię nie odbieraj. Zamawiałem Anię, a jest Big S Ewa. Posunąłem Anię, tego było mi trzeba. Ona, ona, ona chciała.
Ile to ma koni?
O, wszystkie.
Pojemność pięćdziesiąt.
Ale granie.
Furka, ale będziemy jeździć.
Będziemy jeździć do pracy.
Tak.
Szyby w automacie, kurwa. Co tam laseczki, kurwa?
Widzisz to?
No to ma.
Elektryczne otwieranie.
dwanaście pod maską. To jest to, kurwa. Oczywiście, kurwa, jest, kurwa, po lekkich y, tych dekolizjach.
Co, trzy zero V osiem.
Ale by cyrki były naprawdę.
Zażeg, zażegane, kurwa, wszystko, cała podłoga zagrzybiała.
Będę jeździł
Kurwa, jakie granie.
Wyścielone drzwi.
No, no, no.
Piękne nowe wycieraczki. Jak zapierdala.
Gdzie to jest pięćdziesiątka ma.
Skrzynia biegów genialna.
Zawieszenie pierwsza klasa.
Ale by się na tym jebało. Ja pierdolę, człowiek.
Takiego, tego taksi takiego i szampanu to będzie pisać.
No, no takie wiesz, takie
Karbon, karbon cały, cały dach kuty w karbon jest. Proszę zobaczyć, grzyb na, na podłodze. Tu kurwa się U F O rodzi normalnie. Bo tu, na... Tu nawet nie ma przycisku, żeby to otworzyć.
O Jezunio.
Siema, laska.
Cześć. Gdzie mnie zawieziesz? To, to ta B M K?
Tym autem to wszędzie cię zawiozę.
A patrz, gdzie masz łapę?
Gdzie pani tak ucieka?
Łapę jak wyciąga, łapę jak starze jak. <laughs> Ja zmieniam.
Biega tak, pa.
Dobry bajer.
Siadasz, nie tak. Siadam wszystkim. Proszę pana, ile to ma koni?
Wszystkie. Ło, nie wjebiemy się w nich?
Widzisz to?
Kurwa klamka, można komuś tym najebać.
Pana, ile pan na to zarabia?
Całe życie.
Całe życie. Kredyt myśmy to wzięli małżeński z kolegami. Taka fura, kurwa.
Ja się bałam, że tak Teraz jedziemy na kebaba. piętnaście na godzinę wiatr włosa! Chłopie, na łożne mordę jeża! Dobra, jedziemy na maka i my tak głośno z tyłu włożymy i tak.
Co sądzisz o tym?
Marcin!
Tak.
Słyszysz?
Słyszę.
Panewka stuka!
Panewka? Kurwa w mojej noże.
Na akcji.
Kurwa, nawigacja się naprawiła. Rozumiecie to kurwa? No.
Teraz wypierdalamy tę osłonę, ta osłona nam się tu będzie tylko przeszkadzać. W tym wypierdalamy to, rozsuwamy, rozsuwamy wydech, D P F na razie zostawimy. Wyjeżdżamy całym wydechem spod z kanału, kładziemy go na boku. W bebechy wyjmujemy spuchy, wyjmujemy kata, robimy kawałek rurki. No i w sumie na razie tyle. Zobaczymy co dalej i zobaczymy, zobaczymy co z wydechem, cenimy, jaki, jaki wydech się nam upierdoli we łbie, żeby go spawać.
Ona się szmata rozjebała. Ja pierdolę.
Ja się kurwa zastanawiam. Gdzie jest kurwa czujnik D P F i czujnik kurwa spalin w B M W E sześćdziesiąt? Pod koło Giera jest wyjebany. Na D P F-ie czujnika nie ma. Katalizatora to też nie ma. I gdzie jest ten czujnik?
Nie ma.
Nie ma. Możemy ciąć D P F.
Nie ma.
To zobacz kurwa, zobaczcie to! Jak ktoś kurwa pospawał, żeby ciszej było. Puchę kurwa se wmontował, debil jebany. Jakiś kurwa zjeb pierdolony Niemiec. Katalizatora nie ma! Jest, jest! Zeszedł jebany. Teraz go wyjmujemy. Jaka kurwa przelot, ja pierdolę!
Kurwa. Czego głowę boli. Czekaj. Na dół, na dół. Dawaj.
Pamiętajcie o nas, jak będziecie wielcy, no pamiętajcie o nas. O nas.
Pamiętajcie.